Wielu rodziców staje przed dylematem, w jakim wieku ich dziecko powinno zacząć naukę języka obcego. Wszystkie dzieci rodzą się z naturalną zdolnością do nauki języków. Początkowo poprzez zapoznawanie się z dźwiękami, naukę gestów, poznawanie pierwszych słów, a następnie całych fraz. Z tego powodu nie istnieje bariera wiekowa, która umożliwia naukę języków, zarówno języka ojczystego, jak i języków obcych. Można się ich uczyć już od pierwszego dnia życia, a nawet wcześniej, w łonie mamy. Nauka języków dla dzieci przedszkolnych ma służyć nie tylko rozwijaniu ich zdolności językowych, ale również budowaniu pozytywnych skojarzeń z językiem, z którym maluchy mają do czynienia po raz pierwszy. Są kraje, w których dwujęzyczność, a nawet trójjęzyczność jest w pełni naturalna. Dzieci korzystają z jednego języka, rozmawiając z rodzicami w domu, innym porozumiewają się w szkole, a jeszcze innego używają, gdy chcą porozmawiać z kuzynem z innej wioski. Im wcześniej dzieci zostają wystawione na dźwięki tych języków, tym z większą łatwością i w bardziej naturalny sposób nauczą się tych języków. Chociaż każde dziecko posiada naturalne predyspozycje do nauki języków obcych, to nie każdy lektor posiada wystarczające doświadczenie i umiejętność pracy z dziećmi, by w pełni rozwinąć ich potencjał. To szczególnie ważne, żeby rodzic z dużą uważnością wybierał odpowiednią szkołę językową i odpowiednie zajęcia, żeby w pełni wykorzystać potencjał swojego dziecka.